Dzisiaj na uroczystości otwarcia małej sali naszego kościoła jest specjalny gość, prezbiter naczelny w Polsce Kościoła Bożego w Chrystusie, pastor Andrzej Nędzusiak. Witamy serdecznie. Został zaproszony przez naszego pastora.
Bardzo mi miło.
Jak odebrał pan tą uroczystość? Jak pan się tu czuł?
Czułem się bardzo dobrze, bardzo mi się podoba ten przedsionek głównej sali. A tak bardzo, że nie wiem, czy jest jakaś potrzeba, żeby się do głównej przenosić, bo jest bardzo fajnie tutaj. Czysto, schludnie, profesjonalnie. Chociaż powiem szczerze, że najbardziej podobali mi się ludzie, którzy wypełnili tą salę.
Super. Bardzo miło to słyszeć.
Tak.
A czy jest taka rzecz, czego chciał pan życzyć uczestnikom, członkom tego kościoła na przyszłość?
Na przyszłość najbardziej chciałbym życzyć, żeby każdy miał możliwość przekazać życie pochodzące od Boga jeszcze komuś innemu. Najlepiej wielu osobom, ale żeby to było takim trwającym, ciągłym, powtarzającym się doświadczeniem. Największa satysfakcja, czy największa radość, jaką możemy mieć, to nie jest wspaniały budynek, chociaż on jest potrzebny, ale to, że możemy podzielić się świadectwem, opowiedzieć Ewangelię, przyprowadzić do Bożego Królestwa kogoś innego. Życzę tego jako coś, co ma się wydarzać regularnie, często i każdemu.
Wielkie dzięki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo za przybycie, za te miłe słowa i do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję. Dziękuję. Do zobaczenia.
Dzięki.
Dziękuję.
Centrum Chrześcijańskie Tylko Jezus z Krapkowic świętuje dzisiaj niesamowitą rzecz. Zakończyliśmy pierwszy etap budowy. Została oddana mała sala, przed nami duża, ale to w następnym roku, jak się uda. Andrzeju, przed nami Andrzej, pastor Kościoła Centrum Chrześcijańskie Tylko Jezus w Krapkowicach. Andrzej, jak się czujesz dzisiaj w tym dniu?
No, czuję się niezwykle podniośle. Wystartowaliśmy. No cóż powiedzieć. Długo czekaliśmy na ten moment, ale stało się.
30 lat.
Tak, ponad 30 lat.
Salka parafialna, Dom Kultury w Krapkowicach.
Jeszcze w międzyczasie ewangelicki kościół przez pewien czas, a dzisiaj u siebie, w domu, czuję się spełniony.
Andrzeju, czego byś życzył wszystkim członkom naszego kościoła na przyszłość? Czy masz takie myśli, które może to otwarcie tego miejsca tchnęło w tobie coś takiego, taką wizję, może podzielisz się?
Jestem przekonany, że powinniśmy mieć w sobie nieustannie Bożą radość, bo tak naprawdę od Niego to wszystko pochodzi. Nie dać sobie zabrać tego za wszelką cenę i nie zatrzymać się ani na chwilę. Jest powiedziane w mądrości Syracha, że kto uważa, że skończył, ten nawet nie rozpoczął. A jeżeli człowiek się zatrzyma, to nie wie, co zrobić dalej. Wierzę, że idziemy Stawiając kolejne kroki, to jest etap. Bóg ma dla nas nowe, wspaniałe rzeczy.
Super. Andrzeju, gratulacje. Cieszymy się razem.
Dziękuję. Świętujmy. Dobrego czasu.
Dzięki. Pozdrawiam serdecznie.
Do zobaczyska.
Na razie.